Prawie 4 punktów nad drugą Chojniczanką Chojnice. I na pewno będą dzisiaj ciekawym i niełatwym rywalem. Teraz mamy groźną sytuację. Arkadiusz Pyrka, podanie do Rauna Sapinena i bramka!
Mamy bramkę!
Fantastyczna! Fantastyczna akcja w trójce rozegrana przez Toma Hejteja, który podał do Arkadiusza Pyrki, a ten fantastycznie dograł do Rauna Sapinena, który wykończył sytuację. Świetnie rozpoczynamy, dobre otwarcie spotkania, na pewno będzie się trochę już lepiej grało niebiesko-czerwonym. I zwiastuje to, myślę, dużo bramek w dzisiejszym meczu.
Dokładnie tak jak powiedziałeś. Mamy tutaj właściwie dla czerwonych, bo Piast Gliwice dzisiaj cały na czerwono, Stal Rzeszów, białe trykoty z niebieskimi wykończeniami. Dużo, dużo nowości w tym sezonie nas czeka. I